Małgorzata Rozenek 1 czerwca świętowała swoje urodziny. Jak wiadomo, w ostatnich dniach maja gwiazda miała wydać na świat trzeciego potomka. Gdy nadszedł moment rozwiązania, wszyscy spekulowali, czy chłopiec postanowi dzielić z mamą dzień urodzin. Jednak dyskusje ucichły, kiedy Małgosia zamieściła w sieci zdjęcie, prezentując ciążowy brzuszek. Wówczas internauci skupili swoją uwagę na czymś zupełnie innym, wieku swojej ulubienicy. Znów pojawiły się pytania dotyczące tego, ile tak naprawdę Rozenek liczy sobie wiosen. Wydało się, ile lat ma Małgorzata Rozenek. Fani w szoku. Batalia dotycząca wieku gwiazdy TVN-u trwa od dawna i dotychczas nic nie wskazywało na to, by cokolwiek miało się zmienić. Fani zarzucali Małgosi, że nie jest do końca szczera i próbuje odmłodzić się o kilka dobrych lat. Jakiś czas temu w odwecie na to Rozenek pokazała zdjęcie swojego dowodu osobistego, na którym wyraźnie widniała data urodzenia, 1 czerwca 1978 roku, jednak i to nie przekonało jej sympatyków. Jeszcze więcej dyskusji pojawiło się kilka dni temu, gdy żona Majdana świętowała swoje urodziny. Wówczas sieć zalały komentarze, w których internauci snuli domysły, że ta jest już po 50. Portal Jastrząb Post postanowił złożyć gwieździe życzenia, publikując post na Instagramie. Również pod nim pojawiło się wiele spekulacji, aż w końcu jedna z użytkowniczek postanowiła zabrać głos, wyjawiając całą prawdę. Jak przyznała, Małgorzata Rozenek przystępowała wraz z nią do pierwszej komunii świętej, dlatego doskonale wie, ile tak naprawdę gwiazda liczy sobie wiosen. Potwierdziła więc, że ta urodziła się w roku 78. Co oznacza, że 1 czerwca świętowała 42 urodziny. Wielbiciele Małgosi przeżyli niemały szok, teraz jednak nie mają już żadnych wątpliwości. Potwierdzam, że ma 42 lata, bo razem szłyśmy do komunii, jesteśmy ten sam rocznik 78. Napisała pod postem portalu Jastrząb Post jednak z fanek. Źródło: Instagram. Następny artykuł.